Dzień dobry, witam wszystkie dzieci serdecznie. Czy jesteście już gotowe, żeby wysłuchać kolejnych szalonych przygód Maliny? Bo muszę wam powiedzieć, że ja już mam pierwszych słuchaczy. Tylko spójrzcie. I przedstawiam wam teraz batona, piankę i malutkiego mafina. Czekają niecierpliwie, aż rozpoczniemy czytać. Mam nadzieję, że nie będą figlować. Ale skoro już jesteśmy gotowi, zaczynamy kolejny odcinek. Odcinek o tym, jak wchodzenie po drabinie do samej góry może się skończyć skubaniem kury, czyli jak babcia Marzenka w nowej sukience wpadła do chlewika, brudząc sobie ręce. A! Ziewnęła szeroko Malina i powoli otworzyła zaspane oczy. Za szybą świeciło słońce, a ptaki darły dzioby tak, że nawet przez zamknięte okno było je doskonale słychać. I to żadne tam ćwir, ćwir, jak w bajeczkach dla grzecznych dzieci. Wszystko brzmiało jak ostra gitarowa muza. Quick, quick, error, error, hejt, hejt, chrak. Zrozumieliście, o czym rozmawiają? Włączmy wyobraźnię. Quick, quick, wołał ptak lecący z nadmierną prędkością w stronę drzewa. Rozglądał się przy tym nerwowo, czy w pobliżu nie ma jakiegoś ptasiego patrolu policyjnego, tak zwanej drzewówki. Drzewówka mogła się kryć na każ- za każdym liściem i wyskoczyć znienacka z mandatem. Na pobliskim krzaku siedział przyjaciel ptaka pirata lotniczego o szarych piórach z wielkimi jak spodki oczami, który widząc, z jaką prędkością zbliża się jego kompan, nawoływał, nawoływał z czkawką. Error, error! Niżej, dokładnie dwie gałęzie w dół, siedział ptaszek burmuszek. Jak widać, ptaki także padają ofiarą romronków. Burmuszek wydobywał z siebie ponure hejt, hejt, z siebie tylko wiadomych powodów. Najgorzej zrozumieć chrak. No cóż, ja obstawiam, że nawet ptaszki muszą od czasu do czasu skorzystać z toalety. No to już chyba mamy wszystko jasne. Jeśli możecie, nagrajcie ptasie rozmowy albo poszukajcie nagrań w internecie. Może dzięki waszym obserwacjom uda się zbadać ptasi język, żeby się stał zrozumiały również dla dorosłych?
Malina zerwała się błyskawicznie z łóżka. Obserwowała muzyczno-ptasie widowisko z przejęciem. Z wrażenia aż przykleiła nos do szyby. Lele, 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 lele. Zaczęła przedrzeźniać najgłośniejszego ptaka. Nazwała go Lelek. Ten nieoczekiwanie przyfrunął i przycupnął na jej parapecie. Przekrzywiał dziobek w jedną i w drugą stronę, zastanawiając się, co to coś po drugiej stronie okna, czyli Malina, wyprawia. Po chwili zrozumiał i podjął zabawę. Lele, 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 usłyszała zdziwiona dziewczynka. Przedrzeźniali się tak na całego dobrych kilka minut, dopóki Malina nie poczęstowała Lelka okruchami chleba. Z przyczyn naturalnych ptak nie mógł wówczas otworzyć dzioba w innej sprawie niż jedzenie. No to mam nowego przyjaciela, ucieszyła się Malina. Ciekawe, czy jesteś tak mądry jak wrona, bo wrona, zwróciła się do ptaszka, żeby zjeść smaczny orzech, potrafi zanieść go na ruchliwą drogę i podrzucić pod nadjeżdżający samochód. Taka spryciula. A ty? Czy ty też jesteś mądrym ptaszkiem? Lelek albo nie rozumiał ludzkiego języka, albo zwyczajnie był zbyt zajęty okruszkami, bo nawet nie spojrzał w stronę Maliny. Ani po nie potwierdził, ani nie zaprzeczył. Ot taki to ptaszek, gagatek. A nie powiedziałam wam jeszcze, że to wszystko działo się w ulubionym dniu Maliny. Sobota, imieniny kota. To zawsze ją rozśmieszało, choć nie znała kota, który tego dnia obchodziłby imieniny. Może wy kojarzycie takiego? Nie myśleliście czasem, żeby stworzyć specjalny kalendarz dla sierściuchów puszystych? Na przykład w pierwszą sobotę miesiąca byłyby imieniny Mruczka, potem Filomona albo... no właśnie. Malinko, wstawaj powolutku! Zawołała mama, która wiele rzeczy robiła zupełnie inaczej niż zwykłe mamy. Na przykład nigdy nie poganiała swojej córki. Może dlatego, że sama ciągle wcielała się w różne postaci? Śniadanie na stole! Malina czuła się dziś lepiej. Gorąca herbata z cytryną, koncert na garnkach, a na pewno podróż w czasie i odkrycie historii taty pomogły szybko zwalczyć przeziębienie. Dziewczynka przysiadła na łóżku i pomachała wesoło bosymi stopami. Zawsze rozśmieszał ją widok paluchów różowych jak prosiaczki.
Ale teraz coś innego przykuło jej uwagę. W kieszonce od piżamy coś tkwiło i szmaragdowym kolorem przebijało intensywnie przez materiał. Malina sięgnęła i po chwili na jej dłoni leżało szkiełko, nie większe niż orzech laskowy. Kształtem przypominało kamyczek i było bardzo zimne, jak grudka lodu. Natomiast blask, hmm, jakby miało światełko w środku. Lelek przyglądał się mu zza szyby z zainteresowaniem. Malina zasłoniła szkiełko drugą dłonią. Muszę cię gdzieś ukryć, pomyślała, bo jeszcze się okaże, że Lelek jest sroką i mi cię ukradnie. Doskonale wiedziała, skąd szkiełko się wzięło. Wczoraj, podróżując w czasie, widziała takich tysiące. Tylko jak to jedno znalazło się w jej kieszeni? Na półce z książkami stało małe pudełeczko. Kiedyś Malina trzymała w nim swoje mleczaki dla wróżki zębuszki. Znów mi się przydasz, powiedziała, biorąc pudełko do ręki. Szkiełko wylądowało delikatnie na dnie, rozświetlając całe wnętrze skrytki. Fajna lampka z ciebie, szkiełko szmaragdełko, ucieszyła się Malina. Ciekawe, co cię do mnie sprowadza. Malinko, śniadanie! Niespodziewanie w pokoju pojawiła się mama. Załóż kapcie i zapraszam do stołu. Dziewczynka schowała błyskawicznie pudełeczko do szuflady i pomaszerowała za mamą. Gdy już usiadła przy stole, zerknęła na stare radio z zielonym okiem. Mrugało do niej tym samym kolorem, co jej szkiełko. Między radiem a szmaragdełkiem musi być tajemne połączenie, zastanawiała się Malina, stukając łyżeczką w jajko ugotowane przez mamę. Pamiętała, jak oko powiększało się nieoczekiwanie do jej rozmiarów i pozwoliło jej wskoczyć do środka. Muszę to koniecznie sprawdzić, zdecydowała. Tylko nie z pustym brzuchem. Najpierw śniadanie. Było przepyszne. Większość osób lubi sobie w weekend pospać, jednak nie mama Maliny. Ona już zdążyła powędrować rano na targ, gdzie o świcie można było kupić najsmaczniejsze warzywa i owoce, przywiezione przez sprzedawców z własnych sadów i ogródków. Najpyszniejsze były pomidory, ogórki, a także jabłka. I jajka od kurek, które mieszkają w kurniku, a nie w klatce i jedzą prawdziwe ziarno i robaki.
Mamo, to jak jest w końcu z tym jajkiem? Zapytała Malina, zagłębiając łyżeczkę w skorupce. A co, nie smakuje ci, kochanie? Zdziwiła się mama. Gotowałam je dokładnie cztery minuty, na twardo miękko, tak jak lubisz. Nie, nie, jajko jest bardzo dobre, pycha. Tylko według ciebie, mamo, co było pierwsze, jajko czy kura? Dziewczynka uśmiechała się, widząc, że wprawia mamę w zakłopotanie. Mama wzniosła oczy do nieba. A jakiś inny zestaw pytań, Malinko? Ding dong. Zadzwonił dzwonek i w tym momencie ktoś wszedł do domu. Jak zwykle drzwi nie były zamknięte na klucz. Nie miałoby to sensu, bo dom Maliny bez przerwy ktoś odwiedzał. A to dziadkowie, a to znajomi mamy lub taty, a to koleżanki Maliny, sąsiedzi, a najczęściej to chyba pan Drążek. Aż się Malina zastanawiała, czy on u nich czegoś nie szuka, bo zawsze wpadał od tak, bez powodu, przebiegał przez pokoje, rozglądając się nerwowo i znikał. No ale to wszystko było zgodnie z zasadą mamy Antoniny, że nasz dom zawsze stoi dla wszystkich otworem. I dziurą, dopowiadał czasem tata, którego trochę ta sytuacja denerwowała. Wszyscy rzeczywiście czuli się tu jak w domu, co często wiązało się z brakiem porządku i pustkami w lodówce. Jednak tym razem była to babcia Marzenka, mama mamy, która raczej do ich lodówki dorzucała przysmaki, niż je wyjadała. Tosiu, znowu domofon przy furtce wam nie działa, powiedziała od progu, jakby zwykłe stwierdzenie faktu mogło coś zmienić. Weszła obładowana pakunkami, zapewne też z targu, na który pasjami jeździła rowerem w każdą sobotę. Według wszystkich wnuczek, a łącznie z Maliną miała ich sztuk pięć, większość czasu spędzała w kuchni. A może w ogóle tam mieszkała? Babcia Marzenka była już na emeryturze, czyli nie chodziła do pracy. I całymi dniami gotowała. A potem zapraszała na obiady, na podwieczorki, desery, śniadanka i miała absolutnego bzika na punkcie punktualności. Jak obiad proszony był na godzinę czwartą, to każdy nawet pięciominutowy spóźnialec mógł liczyć na burę i duże dąsy. Dlatego wszyscy w rodzinie chodzili jak w zegarku.
O, o, Malinko, niech babcia Marzenka ci opowie, jak to jest z jajkiem i kurą. Mama aż klasnęła z radości, że znalazła kogoś, kto ją wyręczy z wyjaśnienia. I to nie byle kogo, bo samą babcię Marzenkę, która zanim poszła na emeryturę, pracowała jako naukowiec w bardzo ważnym instytucie. Babcia ucałowała na powitanie i Malinę, i swoją córkę Antoninę. Z jajkiem i kurą? A właśnie, żebym nie zapomniała, macie tu pyszny rosół. Ugotowałam dziś rano, jeszcze gorący. Będziecie mieli na obiad. A wracając do pytania, kto pyta? Uśmiechnęła się wesoło. Malina, mama wskazała na córkę. Aha, potwierdziła dziewczynka z zapałem, pałaszując resztki drugiego jajka. To powiem ci tak, Malinko, według mnie najpierw była kura. Też tak myślę. Czy pytać cię, babciu, dlaczego, czy odpuścić? Odpowiedziała grzecznie dziewczynka. Odpuścić, wtrąciła mama. Pytać i jeszcze raz pytać, kochanie. Babcia już się rozkręciła. Naukowcy do dziś się spierają, ale, ale według mnie to kura powstała jako gatunek podczas ewolucji, czyli zmian w czasie. Powstała, a potem zniosła pierwsze kurze jajko. Zmiany w czasie, pomyślała Malina i zapragnęła jak najszybciej dotknąć szmaragdełka ukrytego w pudełeczku. Może pokazać je babci? Ona na pewno by zrozumiała. Kura czy jajko to pikuś. Najważniejsze, że rosół babcia robi najlepszy na świecie. Przerwała wywód mama Tosia. Kiedy ty się nauczyłaś tak gotować? Przecież nie podczas wojny. No chyba, że nie w czasie wojny. Byłam wtedy niemowlęciem, obruszyła się babcia. A poza tym, co ty sobie myślisz, że w wojnę się nie pitrasiło? Pitrasiło i to jak? Prababcia Rysia przez całe lata wspominała wspaniałości, które potrafił wyczarować w kuchni wujek Zenek. I to całkiem z niczego, zaśmiała się. Niestety, nie, odziedziczy, nie odziedziczyłam tego talentu. Przez całe dzieciństwo byłam ostatnia, jeśli chodzi o obowiązki kuchenne. W ogóle nie miałam głowy do jakichkolwiek obowiązków. Malina patrzyła na babcię z uwielbieniem. Trudno było sobie babcię Marzenkę wyobrazić jako niesforną dziewczynkę. A gdyby tak spędzić jeden dzień z małą babcią, to by było coś. Tylko jak to zrobić?
Malina spojrzała na radio. Może po prostu przekręcić drewnianą gałkę? Mamo, mogę po cichutku włączyć radio? Spytała. Trochę muzyki na miły dzień, dobrze? Oczywiście, kochanie. Znajdź coś fajnego, żeby i babci się podobało. O tak, chętnie czegoś posłucham. I to jeszcze z mojego starego radia. Tyle lat, a ono wciąż gra, westchnęła babcia Marzenka. Cicha woda brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się. Nagle zabrzmiało. Strzał w dziesiątkę, Malinko, ucieszyła się babcia i zaczęła nucić. Także zielone oko radia się obudziło i przyjaźnie mrugnęło, nabierając coraz mocniejszego koloru. Malina wiedziała już, co robić. Bez wahania pobiegła do swojego pokoju. Chwyciła pudełeczko ze szmaragdełkiem i schowała je do kieszeni. Pomyślała, że może warto by było włożyć dżinsy i sweter, bo w piżamie trochę nieelegancko podróżować w czasie. I to po raz kolejny. Niestety nie miała na to czasu. Trzeba było szybko działać. Zdążyła tylko pomachać Lelkowi na do widzenia. Kiedy wróciła do pokoju, mama dyskretnie się podśmiewała, zmywając naczynia. Babcia śpiewała na całego, a radio świeciło już intensywnie zielonym okiem. Malina zerknęła do kieszonki. Nawet pudełeczko nie było w stanie ukryć światełka. Miała wrażenie, że radio i szkiełko przywołują się wzajemnie. Wyjęła swój skarb i zacisnęła go w pięści. Szmaragdełko nie było już zimne i pachniało rozgrzaną trawą i kwiatami w pełnym rozkwicie, tak jak pachną wakacje. Muzyka brzmiała coraz głośniej i trochę mieszała się z graniem świerszczy. Skąd te świerszcze? Zdziwiła się Malina. Może to Lelek znów się wygłupia? Babcia zerknęła na wnuczkę i Malinie wydawało się przez moment, że ona też usłyszała te świerszcze. Może nawet zauważyła światło wydobywające się z kieszeni wnuczki. Ma rację, że tak powiem to przysłowie, cicha woda brzegi rwie. Ostatnie słowo piosenki Malina słysza, słyszała już jakby z oddali, bo zielone oko radia powiększało się do jej rozmiarów, także z łatwością mogła w nie skoczyć. Hyc! I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Na posterunku została tylko pianka i muffin. A ja Was zapraszam, wszystkie dzieci, na kolejny odcinek już niebawem. Do zobaczenia.